Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za, za zaproszenie. Myślę, że jesteśmy w takiej rzeczywistości, w której e, zastanawiamy się, że jest niesamowita, bo jest tak naprawdę pełna, e, pełna szans. Tylko te szanse, wiecie co, one są dość e, osobliwe dlatego że jadąc tutaj dzisiaj uświadomiłam sobie, że w ogóle jestem takim pokoleniem granicznym. To znaczy jestem pokoleniem lat 70., które zna świat bez internetu. Natomiast współczesność, tak jak już wcześniej była też mowa w panelu Przede mną, tak? Nasze dzieci już tego świata nie znają. My też na przykład nie znamy świata bez elektryczności. Kiedy nie ma prądu, to się zastanawiamy, co się stało. Czy ta awaria jest na chwilę, czy na dłużej, jak to się przeciąga. Zobaczmy, jak, jak potrafimy się irytować. I często jest tak, że kiedy rozmawiam z rodzicami, to im właśnie też pokazuję te dwa światy, że my. Trochę musimy wchodzić w te, w te buty. Um, też jest tak, że te technologie służą człowiekowi, tylko że my nie, jest tak mocny ten rozwój technologiczny, tak intensywny i w tak krótkim czasie, że my tak naprawdę nie nadążamy, nie zdajemy sobie sprawy z wielu rzeczy. Dlaczego o tym mówię? Bo bardzo na przykład rozwinęła się neurobiologia. To, co wiemy o mózgu, to w jaki sposób i co na nas wpływa, na funkcjonowanie, bo my w tej chwili badamy człowieka żywego. Kiedyś badaliśmy po prostu mózg człowieka zmarłego, a teraz obserwujemy to, co się dzieje tu, tu i teraz. Więc mamy czasy, o których nie śniło się nawet naszym rodzicom. I no cóż, no otaczamy się właśnie, ten świat szans, tak? Otaczamy się gronem znajomych, ale znowu to grono znajomych to nie są tylko te osoby, które są nasi bliżsi, dalsi jacyś sąsiedzi, tak? osoby, które na przykład spotykamy codziennie w tym samym, jadąc tym samym autobusem do pracy, ale już mamy grono znajomych z mediów społecznościowych. I mamy takie poczucie też życia na gorąco. Zobaczcie, ile informacji z ilu różnych dziedzin. Tak? Jeżeli by przełożyć to na przykład na czytanie gazety czy jakiegoś magazynu, to myślę, że wybieralibyśmy jakieś nurty, które by nas interesowały. Natomiast dzisiaj jesteśmy bombardowani wszystkimi informacjami od sasa do lasa, tak? jak to można by powiedzieć. Mamy też tendencję do tego, żeby w związku z tym, no bo mamy tak szerokie zainteresowania, czy tak szerokie informacje do nas docierają, że też posiadamy zdanie na, na każdy temat. Mówię o tym, ponieważ chcę zwrócić uwagę na to, że zaciera się ta linia mistrza autorytetu, tak, ginie nam ten to, kto jest tym przewodnikiem w naszym życiu, i żeby było jasne, to, co jest nam prezentowane, jest bardzo atrakcyjne i pociągające. Kiedy prowadzę zajęcia z dziećmi, pokazuję im na ekranie misia, takiego pluszowego misia. I pytam się, jaki on jest. I wiecie, co oni pierwsze mówią? Fajny, świetny miś, bardzo mi się podoba. Chciałbym, chciałabym takiego mieć. Jest żółty, ma kokardkę. I zaczynają wymieniać. Po czym mm, mówią tak, mięciutki. Ja mówię tak, no to chodź. Podchodzi do tablicy? No nie, jest ekranowy. Jest pluszowy, tak, no to chodź. No nie, jest znowu ekranowy. Jeżeli jest inny układ, można go przytulić. Ja mówię, możesz go przytulić? No nie. A jakiej jest wielkości? No taki średni, no to wtedy wiecie, ja robię ekran fu. Poszerzam misia, robi się wielki, potem robi się ten misiu malutki. I mówię, czy wiemy, jaki on jest? Nie. I co wówczas też my jako rodzice, kiedy pokazujemy tą nadmiar tych szans, tak, tą atrakcyjność w wielu rzeczach, chcę wam pokazać jak ważne, żeby nasze dzieci miały przewodników. Wyciągam z torby takiego prawdziwego pluszowego misia. I wiecie, oni nawet mają inny sposób reagowania i mówienia o tym misiu. Nie jest taki, o tak, taki chcę mieć tutaj, tak, jest taki, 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 taki. Mniej więcej w takim tempie jak bodźce z technologii, jedne za drugimi. Natomiast kiedy widzą tego mojego pluszowego misia, który wywędrowuje z tej, z tej torby, to oni, o rany, jaki misiu, ja im go podaję i oni go, można go przytulić. Ten jest mięciutki, on ma nawet śmieszne łapki, ma... Zobaczcie, pokazuje im, że jest wiele różnych tak, rzeczy, yy, doświadczeń, które nam ten miś może, yy, może przynieść. To jest to, co powinniśmy pokazywać naszym dzieciom, po prostu pełnię świata. I żeby było jasne, tak, technologie właśnie są fajne i pociągające, i, i dla nas również, tak? Tylko efekt jest też taki, że... To, co jest nam prezentowane właśnie, jest bardzo atrakcyjne i też bardzo bezpieczne dla nas, jeżeli na przykład są to media społecznościowe, tak, kontakty z drugim, z drugim człowiekiem. To jest tak jak kontakt z tym misiem ekranowym, a z tym prawdziwym, prawdziwym pluszowym zwierzakiem. Co nam dają technologie? No, owszem, mamy pełno znajomych, ale też pokazują, znaczy się dają nam... Taki niuans, to znaczy takie poczucie zdystansowania, taki rodzaj bezpieczeństwa. I stąd też się pojawia to, że my zdecydowanie łatwiej potrafimy po prostu kogoś obrazić czy przestać być życzliwymi. I to się przenosi, tak? Badania pokazują, że kształtujemy swoje postawy i nawyki, powtarzając coś. I dotyczy to dzieci i młodzieży, bo oni szybciej się uczą, i szybciej te nawyki im przychodzą niż nam, ale też dotyczy nas z dorosłych i przyjrzyjmy się. Przyjrzyjmy się dookoła i nam, sobie, samym, tak? Jakie macie odczucia. Bo mi na przykład bardzo brakuje takiej zwykłej ludzkiej życzliwości. Tego, że jedziesz w korku, albo chcesz zmienić pas i jesteś w innym mieście. I ktoś po prostu cię przepuszcza, a nie na ciebie trąbi. Tak? I pokazuje blondynka po prostu za, za kierownicą. Ten nadmiar wszystkiego powoduje, że jesteśmy semiobecni, To znaczy nigdzie nie jesteśmy w pełni, bo jesteśmy w iluś przestrzeniach. Jesteśmy w tej przestrzeni męża, żony, rodzica, pracownika, tak, jeszcze tu media społecznościowe, to powiadomienia, wszystko dookoła. Bardzo dziękuję za te uwagi, żeby zacząć chociażby od prostych kroków, od tego, żeby właśnie wyłączyć powiadomienia. Ja mam w czasie wykładów, które na przykład ze studentami mam, proszę ich, żeby w czasie wykładu wyłączyli swoje smartfony, no oczy mają takie. I jeszcze proszę ich o to, żeby położyli koło siebie kartkę, długopis czy ołówek i za każdym razem, kiedy będą mieli ochotę zajrzeć do tego smartfona, przypominam, że są na zajęciach. Czyli cały świat powinien wiedzieć, że są, wiecie, no, niedostępni w tej chwili, bo, bo, bo jesteśmy razem. Żeby postawili sobie kartkę, ile razy ich tam kusiło, żeby zajrzeć, żeby sprawdzić godzinę, powiadomienie, cokolwiek. Jest to dla nich trudne, natomiast udało mi się kiedyś prowadzić zajęcia, gdzie mogli w czasie zajęć sala wykładowa była taka, że był parter i można było wyjść, była wczesna wiosna i pojawiły się stokrotki. I ja idąc na zajęcia to zauważyłam i w czasie przerwy powiedziałam im: Słuchajcie, rozmawiamy o zdrowiu psychicznym. 20 minut spaceru przebywania na łonie natury obniża nasze stany lękowe, stany depresyjne. To niech ta przerwa nie będzie 15 minut, niech będzie 20. Zobaczymy. I ta część, która skorzystała z tego i wyszła, i zachęciła ich do poobserwowania stokrotek, wrócili i na koniec zajęć wiedzą powiedzieli, że ta pierwsza część wykładu i w ogóle mój absurdalny pomysł wyłączenia tych smartfonów powodowały ogromne napięcie w nich. I aż byli zadziwieni tymi swoimi kreskami. Źli sami na siebie wręcz, jak bardzo dali się już wytresować. Natomiast kiedy wyszli faktycznie na ten spacer, nagle wrócili na wykład i zupełnie inaczej nawet im się słuchało. I nagle w ogóle przestał ich interesować ten smartfon. Pokazuję Wam jedno z narzędzi: czas i jakość tego czasu, który spędzamy. Tak, żebyśmy dostarczali naszym dzieciom bodźce. Technologie je dostarczają i to w nadmiarze, co chwilę, ale one wszystkie są takie same ekranowe. A do tego pełnego rozwoju potrzebne nam jest, wiecie, ciepło, zimno, mokro, sucho. Tak, im więcej tych doświadczeń, tym więcej w nasze życie po prostu wejdzie.